Krzysztof Skiba znowu stanie na slubnym slub z mlodsza ukochana. Krzysztof Skiba od wielu lat obecny jest na polskiej scenie muzycznej. Pięćdziesiąt osiem latek do tej pory nie byl jednak taka gwiazda, która rozprawialaby o swoim życiu prywatnym na prawo i lewo. Niedawno postanowil zrobić wyjatek i zaprezentować światu nowa ukochana. Na początku grudnia zeszłego roku artysta dodał na swoje instagramowe konto zdjęcie z piękna modelka. Okazało się, iż jest to jego nowa wybranka. Skiba poinformował również, że żona pozostaje od blisko roku w separacji. Krzysztof w swoim wpisie podkreślił, iż jest w trakcie rozwodu. Od blisko roku jestem w separacji z żoną Renata. Moja aktualna partnerka jest Karolina. Sprawa rozwodowa jest w toku, poinformował Skiba. Muzyk trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku oficjalnie rozwiódł się z żoną Renata, z która tworzy małżeństwo przez ponad trzydzieści lat. Krzysztofa Skiba i Karolinę bez wątpienia leczy płomienne uczucie. Para emanuje swoja miłość w sieci. Nie każdemu jednak spodobało się to, że pięćdziesiąt osiem latek spotyka się z dużo młodsza kobieta. W pewnym momencie Karolina postanowiła nawet odpowiedzieć na internetowy hejt. Nie wiem, czemu ludzie oceniają po różnicy wieku. To bardzo smutne i świadczy tylko o was. Co ciekawe, na prywatnym koncie Krzysia nie ma żadnych złych komentarzy, bo każdy, kto nas na żywo widział razem, wie, że jest to prawdziwe i mocniejsze niż można sobie wyobrazić. Kto, podchodząc pod sześćdziesiątkę, zmienia całe swoje wygodne i uporządkowane życie? Do takiej sytuacji dochodzi tylko w obliczu wielkiej miłości, napisała na swoim instagramowym koncie. Krzysztof Skiba doskonale zdaje sobie sprawę z tego, iż jego nowa relacja wzbudza ogromne emocje. Muzyk w rozmowie z Super Expressem wyjawił nawet, że internetowe wzmianki na jego temat klikają się lepiej niż te o zagranicznych artystach. Specjaliści od mediów plotkarskich twierdza, że nasz związek budzi większe zainteresowanie czytelników niż najbardziej gorące romanse światowego show biznesu. Podobno klikamy się lepiej niż Shakira. Złośliwych komentarzy po prostu nie czytamy. Każdy ma prawo do miłości, powiedział dziennikarzom Super Express Skiba. Krzysztof Skiba w dalszej rozmowie z dziennikarzami Super Expressu wyznał, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie dla niego wyjątkowy. Nie tylko poleci do Chicago występować dla Polonii, ale i niedługo ożeni się z piękna Karolina. Muzyk i jego nowa wybranka planuje bowiem ślub.
pięćdziesiąt osiem latek dziennikarzom wyznał też, że na rynku pojawi się jego nowa płyta, teledyski oraz książka. Ten rok będzie dla mnie przełomowy. Ostatnio się rozwiodłem, a z Karolina planujemy ślub. Ukaże się także nowa płyta Big Cyca, będą nowe teledyski oraz moja nowa książka z opowiadaniami satyrycznymi. Przed nami rok pełen koncertów, wyjawił artysta Super Expressowi.